W świecie popularne są demonstracje słusznie oburzonych. Głównie młodzi ludzie protestują generalnie przeciwko pazerności systemu bankowego, przeciwko perspektywie niższego poziomu życia niż mieli ich rodzice. My, Polacy, nie możemy zostać w tyle. Jak zostać polskim oburzonym? To niełatwe, to, to kosztuje. Prześledźmy problem na przykładzie dwustoosobowej demonstracji oburzonych w Warszawie. Przede wszystkim trzeba chodzić do prestiżowej szkoły, gdzieś w Warszawie minimum osiemset złotych czesnego miesięcznie. Trzeba zakupić sobie markowe ciuchy, trampki za trzysta złotych. By zostać takim oburzonym oburzonych, warto jak Ryszard Kalisz przyjechać na protest złotym Jaguarem i mieć garnitury szyte na miarę w Hongkongu. Dlaczego pan Kalisz postanowił dołączyć ze swoim Jaguarem i garniturem szytym w Hongkongu do oburzonych? Bo oburza się, że on ma złotego Jaguara, a chciałby mieć platynowego i że krawcy w Hongkongu podnieśli ceny. Zatem, jak widzimy na przykładzie protestu w Warszawie, bycie oburzonym w Polsce to zajęcie prestiżowe, snobistyczne i kosztowne. Żeby zostać oburzonym, trzeba więc najpierw mieć sporo pieniędzy i tu polecamy usługi naszego banku. Rachciach i już i synowie. Nasi pracownicy doradzą i pomogą. Tylko dwa procent prowizji. Weź kredyt na bycie oburzonym i dołącz do polskich elit finansowych i w ogóle.